Hallo, guten Tag. Wie geht's euch heute? Leute, lasst uns heute über das Wetter in Deutschland reden. E, człowieki, pogadajmy dzisiaj o pogodzie w Niemczech, bo to zjawisko samo w sobie. Kiedy wyjeżdżałem do Niemiec, to e, myślałem, że wow, w Bawarii super, słoneczko, już tyle kilometrów, ponad tysiąc kilometrów z Warszawy na południe. Tym bardziej, że przecież byłem tam raz czy drugi i pogoda zawsze była piękna. E, okazało się, że nam niestety miałem tylko wtedy trochę upojnego szczęścia, a pogoda w Bawarii jest bardziej zmienna niż moja pierwsza żona. Natomiast tam generalnie trochę są inne klimaty i pamiętajcie, że podstawowe różnice między Polską a Niemcami to dużo mniejsza liczba godzin słonecznych w Niemczech. Potem kolejna poważna różnica to taka, że tam dużo więcej jest, jak skoro mniejsza liczba godzin słonecznych, to dużo większa liczba godzin bez słońca i na przykład w Bawarii potrafi być pochmurno od października do kwietnia, a jeżeli chcesz zobaczyć słońce, to musisz pojechać w Alpy na dwa tysiące plus metrów. Poduszka się wywaliła, a to ciekawe, sowy, moje sowy ulubione. Meine Eulen. No i tak to jest. W każdym razie bez zbytniego zagadywania tematu i rozwadniania tematu niemieckiej pogody przechodzimy do dzieła. Pamiętajcie, że Niemcy to jest taki trochę inny kraj, jeżeli chodzi o jego geografię niż Polska. Macie trochę tego płaskiego, tak jak u nas, od Pomorza przez Mazowsze, Wielkopolskę aż do e, Małopolski czy na Pogórze. To wszystko jest w miarę płaskie tam poza Kielcami. O tyle w Niemczech macie ileś gór, a i tak na przykład e, Bayerischer Wald, czyli las bawarski, to nie jest las, to znaczy, no jest tam las też, ale to jest po prostu pasmo górskie, które oddziela Niemcy od Czech. Od południa macie po stronie południowej po prostu Alpy, potem od strony zachodniej macie znowu takie trochę pogórze między Francją a Niemcami, czyli tak naprawdę Niemcy leżą w takiej niecce. Do tego macie różne takie nie wiadomo skąd góry, typu na przykład w Turyngii Oberhof. Ja pamiętam, że z dzieciństwa, że w Oberhof był konkurs narciarski jakiś. Ja myślałem, że to gdzieś w Alpach zawsze. Potem sprawdziłem i się okazało, że to jest koło Erfurtu. Potem macie w Hof Fichtelgebirge, potem macie Harz, potem macie coś tam, potem coś tam. Takich tych gór w Niemczech jest po prostu sporo i to powoduje, że ta pogoda niemiecka jest po prostu inna, bardziej zmienna. Inna też wilgotność powietrza niż u nas. Od północy, szczególnie tam Oldenburg, Hamburg i tak dalej. Zimno jest przenikliwe i mam wrażenie, że jeszcze do dzisiaj, od sześciu lat po ostatniej wizycie w Hamburgu mam reumatyzm w lewym kolanie. Okej, lekcja o pogodzie.
Zacznijmy od słownictwa. Przejdźmy przez taką szybką lekcję wymowy. Das Wetter, das Wetter, pogoda. Die Wettervorhersage, die Wettervorhersage, Vorhersage, przepowiednia. Wróżka to jest też Vorhersage, przepowiada coś. Vorhersagen, przepowiadać. Die Temperatur, warm, kalt, kühl, sonnig, bewölkt, bewölkt, kt. Kt w niemieckim jest jak w polskim wyrazie kto, kto, kto. Tylko że Niemcy mają to bardzo często na końcówkach wyrazów. Bewölkt, bewölkto, bewölkto, bewölkt. Koniec, bez o. Heiter, heiter, windig, windig, stürmisch. O, windig, stürmisch to są takie ulubione słówka, które usłyszycie w niemieckiej prognozie pogody. Der Wind, der Wind, der Regen, der Regen, der Schneeregen. O, to też jest deszcz ze śniegiem. To też często się zdarza w Niemczech, bo często temperatura przez zero przychodzi, więc jakby śnieg z deszczem jest też dobry. Der Schneeregen, der Schnee, Schneesturm, Schneesturm. Nie szneje, nie szneje, tam nie ma J na litość boską. Der Schnee, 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 Schnee. I na tym kończymy. Das Gewitter, das Gewitter, der Nebel, der Nebel, Nebel, der Himmel, der Himmel, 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 niebo. Die Wolke. Aha, bo ja tak sobie czytam po niemiecku, e, niektóre po polsku wam dopowiadam, a niektóre nie, ponieważ w P D F, P D F pod filmem macie całą lekcję i słownictwo. Die Wolke, die Wolken. Po niemiecku mówi się bis die Wolken lila werden, bis die Wolken wieder lila werden, zanim, zanim, zanim obłoki znowu zrobią się fioletowe. Chodzi o poranek. To jest takie, bardzo często to usłyszycie, na przykład jest taka piosenka bis die Wolken lila, wieder lila werden, zanim obłoczki znowu się zrobią liliowe na wschodzie. Der Frost oder auf Wolke sieben oder auf Wolke sieben sein. Być na siódmym obłoku to znaczy być po prostu tak trochę bujać w chmurach i nie wiedzieć, o co chodzi na ziemi. Pory dnia, szybciucho, dla przypomnienia, kto nie pamięta, am Vormittag, am Vormittag, przed południem, am Nachmittag, am Nachmittag, po południu, am Abend, wieczorem, in der Nacht, in der Nacht, w nocy. Es wird, przydatne zwroty takie, które jeszcze tutaj potrzebujemy. Es wird, es wird, es bleibt, es bleibt, bleibt, es wird, wird. Niemieckie R robi tutaj całą różnicę. Es wird, es bleibt, bleibt. Tak jak było kt, to tu macie bt.
Es kommt zu. Es kommt zu. Die Temperaturen liegen bei, die Temperaturen liegen bei. Temperatury po polsku wyniosą, po niemiecku leżą. Po niemiecku temperatury leżą w okolicach. Es gibt, es gibt. Es gibt to w ogóle w innych wielu tysiącu miejsc jest potrzebne w języku niemieckim. Osobną lekcję można by zrobić o es gibt. Zresztą dobry pomysł. Es gibt gelegentlich, es gibt gelegentlich, es gibt zeitweise, czyli będą, wystąpią tymczasowo, będą, wystąpią e, gelegentlich, e, okazyjnie, miejscami, im Laufe des Tages, im Laufe des Tages. To są takie stuprocentowe hity na sklejenie niemieckiej prognozy pogody. I poniżej macie cztery takie przykłady niemieckiej prognozy pogody. Taką prognozę pogody bardzo często usłyszycie w wiadomościach niemieckich o równej godzinie. Ja spróbuję to przeczytać w takim może nie radiowym, ekspresowym niemieckim tempie, bo to jednak jest nauka, a za to podkreślę Wam niektóre słówka, które pewnie będziecie jako pierwsze wyłapywać. Dlaczego prognoza pogody jest dobrym tematem do nauki języka? Bo prognozę pogody słyszycie wiele razy dziennie, a w prognozie pogody oprócz typowych pogodowych słówek typu deszcz, czy słońce, czy temperatura, to będziecie mieli też słówka, które posłużą, posłużą Wam w bardzo wielu innych konstrukcjach i po prostu to z Wami zostanie najszybciej, bo najwięcej się powtarza. I dzięki temu przeniesiecie to z pamięci krótkoterminowej, gdzie żeście to sobie raz zobaczyli, do tej długoterminowej, gdzie to z Wami zostanie na e, für immer, für immer, na zawsze, na wieki wieków. Um, am Vormittag. Aha, czytamy. Prognoza pogody po niemiecku. Wiosna, Frühling. Niezależnie, która z tych prognoz pogody będę czytał, czy wiosna, czy lato, czy dalsze, ona się składa jakby z dwóch zdań, z dwóch części dnia, bo w to, że rano świeci słońce, to nie znaczy, że w Niemczech po południu też będzie świecić słońce. Zaczynamy. Am Vormittag bleibt es heiter und sonnig, mit Temperaturen bis zu sechzehn Grad. Der Himmel ist klar und es weht nur ein leichter Wind. Tak, czyli po, poniżej macie w P D F-ie przetłumaczone. Am Nachmittag ziehen dichte Wolken auf, ziehen dichte Wolken auf. Es kommt zu Regen und starken Windböen. Windböen. B, B. To jest taki podmuch wiatru, taki szkwał, Windböen. To jest na północy, ale też jest na pogórzu, na Pogórzu się zdarza Windböen. Windböen to są takie uderzenia, porywy wiatru. Z, mit starken Windböen, po polsku byśmy powiedzieli z silnymi porywami wiatru. Gegen Abend kann es zu kurzen Gewittern kommen. Gegen Abend, pod wieczór, kann es zu kurzen Gewittern kommen. Ja wiem, że gegen to znaczy przeciwko, ale przeciwko to również pod wieczór. Gegen Abend.
Um, gegen Abend kann es zu kurzen Gewittern kommen. I pod spodem macie po polsku, co to znaczy. Macie też słówka, które już wyżej były. Lato, der Sommer. O, der Sommer. Wiecie, jak poznać optymistę w Niemczech? Bierze dwadzieścia euro i jedzie zatankować samochód do pełna, albo jedzie do Bawarii pod namiot na wakacje. Okay, am Vormittag ist das Wetter sonnig und warm. Die Temperaturen steigen bis auf siebenundzwanzig Grad. Ideales Wetter für einen Spaziergang oder Ausflug. Am Nachmittag nimmt die Bewölkung zu. Es folgt ein kräftiger Regenschauer mit einem kurzen Sturm. Lokal kann es auch Hagel geben. No i co tu mamy za zjawiska różne pogodowe? Am Vormittag ist das Wetter sonnig und warm, będzie słonecznie i ciepło, die Temperaturen steigen bis auf siebenundzwanzig Grad. Ideales Wetter für einen Spaziergang oder Ausflug. Am Nachmittag nimmt die Bewölkung, Bewölkung zu, Zachmurzenie, Zachmurzenie. Es folgt ein kräftiger Regenschauer. Regenschauer to taki po prostu mocny, przejściowy deszcz, taki przelotny opad deszczu. Mit einem kurzen Sturm, z krótką burzą do tego jeszcze będzie ten Regenschauer. A lokal, zwróćcie uwagę na akcent, nie lokal, bo to lokal to jest coś innego po polsku, a tutaj mówimy lokal, lokal, tak jak Berlin, lokal. Ten akcent jest przesunięty w języku niemieckim. Lokal kann es auch Hagel geben, Hagel geben, Hagel, Hagel. Grad, może być grad, gradobicie. Jesień. Der Herbst. Oh, ich liebe Herbst. Die Blätter und die Sonne und äh, sogar der Wind stört im, äh, im Herbst nicht so wirklich. Nie, nawet tak nie bardzo przeszkadza. Der Vormittag verläuft sonnig und mild. Tu jest fajna konstrukcja. Der Vormittag verläuft sonnig und mild. Przedpołudnie zleci słonecznie i miło, łagodnie. Mild, powiedziałbym łagodnie. Macie kawę, która jest uh, Tchibo mild. Tchibo mild. Uh, Kaffee, wie magst du deinen Kaffee? Wie willst du deinen Kaffee haben? Uh, mild. Also nicht so stark, mild. Einen milden Kaffee. Der Vormittag verläuft sonnig und mild. Die Temperaturen erreichen etwa vierzehn Grad. Mhm, jesień, czternaście stopni tylko. Erreichen etwa vierzehn Grad. Grad. Temperatury osiągną około czternastu stopni.
Am Nachmittag es, äh, nochmal, am Nachmittag wird es windig. Dichte Wolken bringen anhaltenden Regen. Die Böen können stürmisch ausfallen. No i tu jest zarówno pogoda niemiecka, jak i słówka typowo takie już niemieckie fajne. Dichte Wolken, grube chmury, bringen anhaltenden Regen, anhaltenden Regen, anhalten, zatrzymać się. Policjant do was powie anhalten, bitte anhalten. Anhaltender Regen to jest utrzymujący się deszcz, zatrzymujący się na dłużej. Anhaltender Regen, zatrzymujący się e, deszcz, opad deszczu. Die Böen, Bö, liczba pojedyncza, die Böen, liczba mnoga. Können stürmisch ausfallen. Können, müssen nicht, aber können, nie muszą, ale mogą stürmisch, stürmisch ausfallen. Mogą być takie po prostu już burzowe w klimacie. Idziemy do zimy. Prognoza pogody zimowa. Am Vormittag bleibt das Wetter kalt. Am Vormittag bleibt das Wetter kalt. Aber sonnig. Oh, ich liebe Sonne im Sommer. In Schweden ist halt sehr viel Sonne. Ne? Die Temperaturen liegen bei minus zwei bis null Grad. Am, oh, ist nicht so kalt, ne? Minus zwei ist gar nicht kalt. Am Nachmittag verschlechtert sich das Wetter deutlich. Am Nachmittag verschlechtert sich das Wetter deutlich. Es setzt starker Schneefall ein, gefolgt von einem Schneesturm. Die Sicht ist zeitweise sehr schlecht. Posłuchajcie tego z akcentu na Schnee. Es setzt starker Schneefall, gefolgt von einem Schneesturm. Die Sicht ist zeitweise sehr schlecht. Ist zeitweise, die Sicht ist zeitweise sehr schlecht. Schneefall, Schneesturm, tak, to są zjawiska, które bardzo będą Wam przeszkadzały na drogach. Zostawiam Wam pod spodem trochę opisu, trochę takich cech pogodowych. Kilka jeszcze zwrotów jest na dole, zupełnie w P D F-ie i te zwroty spod numeru cztery Wam jeszcze też przeczytam. Wie ist das Wetter heute? Wie ist das Wetter heute? Będę wdzięczny, jak ktoś mi napisze dwa, trzy słówka po niemiecku. Wie ist das Wetter heute bei euch? Jaka jest u Was dzisiaj pogoda? Napiszcie w komentarzu. Nie po to, żeby robić mi zasięgi, chociaż to też bardzo doceniam, ale tak naprawdę każde słówko, które raz w życiu napiszecie, zostaje z Wami dziesięć razy dłużej niż takie, które tylko zobaczyliście w książce i poszliście dalej. Jeżeli słówko z książki przeczytacie na głos, zostanie z Wami ileś. Jeżeli to samo słówko przeczytacie i napiszecie, zostanie z Wami x razy dłużej. Tak? To jest jak potęgowanie, po prostu wykładniczo to wszystko szybko rośnie. Zatem ucząc się języka, Wymawiajcie słówka, ale zapisujcie te słówka też. Nawet jeżeli to jest tylko komentarz pod filmem, to napiszcie te słówka prawidłowo. Wie ist das Wetter heute bei euch? Wie ist das Wetter heute bei euch? Wie ist das Wetter heute bei euch? Die Temperaturen steigen, die Temperaturen steigen, die Temperaturen sinken, steigen, sinken. To samo słówko możecie użyć w tysiącu innych różnych kontekstów. Die Börse steigt, giełda rośnie. Euro steigt, Euro steigt, euro się wzmacnia. Euro sinkt, euro spada. Oder polnischer Zloty sinkt und Euro steigt. Es bleibt sonnig bis zum Mittag. Es bleibt sonnig bis zum Mittag. Będzie słonecznie do południa. Zostanie z nami słoneczna pogoda. Bleibst du mit uns? Zostaniesz z nami? Bleibst du un mit uns, liebe Sonne? Bleibst du mit uns, liebe Sonne? Zostaniesz z nami, kochane słoneczko? Am Nachmittag kommt es zu Regen. Am Nachmittag kommt es zu Regen. Zu Regen fehlen, zu, zu, zu Regen po prostu. Po południu będzie deszcz. Es wird stürmisch. Es wird stürmisch. Będzie wichura. Es gibt starken Schneefall. Es gibt starken Schneefall. Będzie mocny opad śniegu. Nie mylicie z Durchfall, czyli biegunką. Durchfall. Fall to jest upadek czegoś, opadanie. Durchfall to jest po prostu pff, biegunka. Schneefall, Schneedurchfall. Można to połączyć. Tak, taka po prostu sraczka śnieżna, że sypnęło śniegiem jak kozie z dupy, jak to powiedzieli w jednym polskim filmie. Es gibt starken Schneefall. Będzie straszny opad śniegu. Czyli te takie typowe słówka es regnet, es schneit, es hagelt, to sobie tam pewnie już dawno wygooglaliście i wiecie. A tu macie taką kompletną lekcję o niemieckiej pogodzie. Pooglądajcie tą pogodę, yy, pooglądajcie tą lekcję o pogodzie raz albo z dwa razy, trzy razy w ciągu jednego tygodnia i gwarantuję Wam, że od następnego poniedziałku, yy, jeżeli nie rozumieliście nic, to zaczniecie rozumieć sześćdziesiąt albo osiemdziesiąt procent niemieckiej pogody, a po kolejnych dwóch razach zaczniecie rozumieć dziewięćdziesiąt albo i sto procent niemieckiego opisu pogody. Posłuchajcie też radia niemieckiego jako praca domowa, szczególnie tak o pełnej godzinie, kiedy ktoś po prostu bardzo szybko Wam przeczyta: Der Vormittag verläuft sonnig und mild, die Temperaturen erreichen etwa vierzehn Grad, am Nachmittag wird es windig, dichte Wolken bringen anhaltenden Regen und die Böen können stürmisch werden. Und damit begrüße, begrüße ich euch und zurück ins Studio. Tschüss, do zobaczenia następnym razem.